Dzień dobry Państwu, nazywam się Katarzyna Tokarska i w imieniu organizatora Akademii Liderów Innowacji i Przedsiębiorczości bardzo serdecznie witam Państwa na naszym dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj, tak jak mówiłam, kontynuujemy blok zagadnienia podatkowe, a będziemy mówili o interpretacji podatkowej jako zabezpieczeniu przedsiębiorców. Spotkanie poprowadzi ekspert znany już Państwu z poprzedniego spotkania, pan mecenas Michał Brągiel. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Pan mecenas specjalizuje się w prawie podatkowym, w szczególności w zakresie podatków C I T, P I T, V A T oraz w zakresie międzynarodowego prawa podatkowego.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za, za przedstawienie. Nazywam się Michał Brągiel, jestem adwokatem, starszym prawnikiem w kancelarii, w Departamencie Podatkowym Kancelarii Gessel. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Państwa poprowadzić webinarium o tematyce dotyczącej interpretacji indywidualnych. Nasz plan spotkania podzieliłem na takie trzy, trzy bloki, które, które może nie będą jakoś tak ściśle wyodrębnione, natomiast są to główne zagadnienia, które, które chciałbym dzisiaj poruszyć, to rodzaje interpretacji i sprawy, w jakich one są wydawane. Druga kwestia no to jak uzyskać interpretację indywidualną, czyli wszystkie aspekty techniczne związane z wystąpieniem z wnioskiem o interpretację, skutecznym złożeniem tego wniosku, no i uzyskaniem finalnie tej, tej interpretacji. I trzeci blok będzie poświęcony temu, jaką funkcję ochronną niesie ze sobą interpretacja indywidualna, no i jakie są skutki uzyskania interpretacji indywidualnej dla, dla podatników. Kluczowe regulacje dotyczące interpretacji indywidualnych są zawarte w ordynacji podatkowej i w zasadzie tylko tam. Dokładnie w dziale drugim organy, zatytułowanym Organy podatkowe i ich właściwość, w rozdziale pierwszym zatytułowanym Interpretacje przepisów prawa podatkowego. Rodzaje interpretacji i sprawy, sprawy, w jakich są wydawane. Tak jak wspomniałem, interpretacje indywidualne to jest tylko pewien wycinek działalności interpretacyjnej organów podatkowych. No, ponieważ takich aktów bądź czynności, kiedy organy, gdy, w których organy dokonują wykładni przepisów podatkowego jest, podatkowych, jest kilka. No i można tu wyodrębnić między innymi interpretacje ogólne, objaśnienia podatkowe oraz interpretacje indywidualne. Dobrze, to zaczniemy od interpretacji ogólnych. Interpretacje ogólne prawa podatkowego są Przepisy regulujące te kwestie to jest artykuł czternaście a ordynacji podatkowej, w którym ustawodawca wskazał, że minister właściwy do spraw finansów publicznych dąży do zapewnienia jednolitego stosowania przepisów prawa podatkowego przez organy podatkowe. Taka interpretacja ogólna może być wydana na wniosek oraz lub z urzędu przez ministra finansów. To minister finansów jest organem właściwym w sprawie wydawania interpretacji indywidualnej, interpretacji ogólnych. Ta, ta czynność ministra finansów nie jest delegowana do innych organów administracji publicznej, czyli minister finansów bezpośrednio sam wydaje takie, takie interpretacje ogólne. Koszt wniosku o wydanie interpretacji ogólnej to jest czterdzieści złotych, natomiast termin rozpatrzenia wniosku to do trzech miesięcy od dnia, licząc od dnia złożenia wniosku. No i jaki skutek ma wydanie interpretacji ogólnej? Jak już organ wyda interpretację na wniosek czy z urzędu, no to przede wszystkim dochodzi do ujednolicenia linii orzeczniczej organów podatkowych, wyeliminowanie rozbieżności interpretacyjnych co do przepisów podatkowych, no i oczywiście moc ochronna interpretacji ogólnych, polegająca na tym, że zastosowanie się przez podatnika do, orga-, do interpretacji ogólnej nie może nieść dla niego negatywnych skutków, nie może jemu szkodzić. Następną kwestią są to objaśnienia podatkowe. Objaśnienia podatkowe trochę inaczej niż interpretacje ogólne dotyczą stosowania przepisów prawa podatkowego. Są wydawane z urzędu przez ministra finansów i w przeciwieństwie do interpretacji ogólnych wydanie, interpre-, wydanie objaśnień podatkowych nie zależy od tego, czy określone przepisy są stosowane niejednolicie przez organy podatkowe. Objaśnienia stanowią swego rodzaju instrukcję obsługi odnośnie tego, jak dane przepisy prawa podatkowego stosować. Tak? Zastosowanie przepisów prawa podatkowego zgodnie z objaśnieniami podatkowymi również tworzy moc ochronną, ma moc ochronną dla podatników, no, która polega na tym, że podatnikowi nie może szkodzić to, że zastosował przepisy prawa podatkowego w sposób, który organ wskazał w objaśnieniach podatkowych. Dobrze, teraz przejdziemy już do głównej części, czyli do interpretacji indywidualnych i zagadnień ogólnych związanych z interpretacjami indywidualnymi. Interpretacje Indywidualne są to interpretacje przepisów prawa podatkowego wydawane na wniosek zainteresowanego w jego indywidualnej sprawie. I tak sformułowana definicja już przesądza nam, określa nam kilka takich elementów konstrukcyjnych tego, czym są interpretacje indywidualne. Po pierwsze, nie mogą być one wydane z urzędu, bo definicja nam wskazuje, że są wydawane na wniosek zainteresowanego w indywidualnej sprawie. No i po drugie, że dotyczą przepisów prawa podatkowego. Postanowienia ratyfikowanych umów o unikaniu opodatkowania oraz innych umów dotyczących problematyki podatkowej, a także przepisy aktów wykonawczych wydanych na podstawie ustaw podatkowych, czyli po prostu rozporządzenia. No ale problem zaczyna się w sytuacji, gdy przepisy ustaw podatkowych, tak jak wspomniałem, przepisy ustawy C I T, P I T, V A T, odnoszą się do definicji zawartych w innych ustawach i to ustawach niepodatkowych. Co powinien zawierać wniosek o wydanie interpretacji indywidualnej? Jak wspomniałem, wniosek może dotyczyć zaistniałego stanu faktycznego lub zdarzenia przyszłego. Jest to szczególnie istotne w przypadku, gdy podatnik dopiero ma zamiar podjąć określone czynności czy transakcje, a nie ma pewności odnośnie prawidłowości interpretacji określonych przepisów. I teraz co się dzieje, jak wniosek wpłynie do organu podatkowego? Organ podatkowy co do zasady wydaje interpretację w terminie trzech miesięcy od dnia złożenia wniosku. W przypadku, gdy wniosek ma braki formalne, organ może wezwać podatnika do, do uzupełnienia wniosku o wydanie interpretacji indywidualnej. Dzieje się to również w sytuacji, jeżeli podatnik opisze stan faktyczny i uzasadniając swoje stanowisko w sprawie, poda jakieś elementy stanu faktycznego, których nie zawarł w opisie stanu faktycznego. Kiedy organ podatkowy odmawia wydania interpretacji indywidualnej? Organ może odmówić wydania interpretacji w sytuacji, kiedy podejmie uzasadnione przypuszczenie, że elementy stanu faktycznego lub zdarzenia przyszłego przedstawione we wniosku mogą stanowić czynność lub element czynności polegającej na unikaniu opodatkowania lub stanowić nadużycie prawa w rozumieniu ustawy o V A T. Omówimy teraz kwestie dotyczące funkcji gwarancyjnych interpretacji indywidualnych. Głównym elementem interpretacji jest to, że zapewnia ona Zapewnia ona funkcję gwarancyjną. No ale dobrze, co się dzieje w sytuacji, jeżeli nie nastąpi wyjście poza ramy, tylko niezgodność stanu faktycznego interpretacji z rzeczywistym stanem faktycznym? W jakich przypadkach to może się zdarzyć? To się zdarza najczęściej w sytuacji wniosków dotyczących kwalifikacji danej transakcji jako transakcji zbycia zorganizowanej części przedsiębiorstwa lub przeciwnie, jako transakcji zbycia swobodnie powiązanych składników majątkowych. Czyli podsumowując tą część dotyczącą warunków uzyskania mocy ochronnej interpretacji. Jakie muszą być to warunki? Tożsamość rzeczywistego stanu faktycznego ze stanem faktycznym przedstawionym w interpretacji. Drugim warunkiem uzyskania ochrony jest to doręczenie interpretacji indywidualnej podatnikowi. Okres ochronny trwa od momentu otrzymania interpretacji i zastosowania się do niej przez podatnika, aż do momentu zmiany, uchylenia, stwierdzenia, wygaśnięcia interpretacji indywidualnej. A co w przypadku interpretacji ogólnych, o których już mówiłem na samym początku naszego spotkania? Interpretacje, interpretacje ogólne nie są doręczane podatnikom, no bo są w przypadku wydania interpretacji z urzędu no, publikowane z urzędu w dzienniku urzędowym ministra finansów. No w takim wypadku okres ochronny trwa od oczywiście opublikowania tej interpretacji w dzienniku urzędowym, no przez dopełnienie pozostałych warunków, czyli tożsamości stanu faktycznego ze stanem interpretacji ogólnej. W toku naszej prezentacji wspominałem jeszcze o sytuacji, gdy podatnik występuje, występuje z wnioskiem o wydanie interpretacji indywidualnej i, i następnie minister, organ, badając ten wniosek, stwierdza, że do tego wniosku ma zastosowanie interpretacja ogólna. Wtedy organ wydaje postanowienie o tym, że w odniesieniu do tego stanu faktycznego ma zastosowanie interpretacja ogólna i postanowienie o pozostawieniu bez, bez, bezprzedmiotowości wniosku. Czyli organ nam jakby pokrywa nasz wniosek, stwierdza, że do tego wniosku ma zastosowanie interpretacja ogólna. To jest chyba najbardziej pożądana sytuacja uzyskania ochrony z interpretacji ogólnej, czyli otrzymanie takiego indywidualnie adresowanego postanowienia, że drogi podatniku, w twojej sytuacji, w twoim stanie faktycznym ma zastosowanie interpretacja ogólna.
Proszę, dobrze, proszę Państwa, przejdźmy do podsumowania, do zalet i wad interpretacji indywidualnych. Zacznę najpierw oczywiście od zalet interpretacji indywidualnych. No, proszę Państwa, jest to interpretacje indywidualne obecnie są głównym instrumentem prawnym zapewniającym podatnikom interpretację przepisów prawa podatkowego i pełniącym funkcję gwarancyjną. Stosunkowo niski koszt wydania samej interpretacji. Jest to koszt czterdzieści złotych od stanu faktycznego, jak wspomniałem, od, w zasadzie od pytania przedstawionego we wniosku. No i wreszcie interpretacje indywidualno, indywidualne pełnią naprawdę bardzo istotną funkcję w procesie stosowania prawa podatkowego. Oprócz indywidualnych korzyści dla podatników, którzy wystąpili z wnioskami i otrzymali moc ochronną, interpretacje podatkowe pełnią ważną rolę w procesie stosowania przez innych podatników, no także doradców podatkowych, adwokatów i radców prawnych. Tak? Ale czy interpretacje podatkowe mają wady? Oczywiście. Mają wady. Jest to brak bezwzględnej stabilności. Drugim problemem jest często profiskalna, profiskalna wykładnia przepisów. Ostatnia rzecz, o której wspomniałem, czyli próby podważania mocy interpretacji, interpretacji, mocy ochrony interpretacji indywidualnych w toku kontroli podatkowych. No jest to też zagadnienie, z którym część podatników się boryka i wychodzi obronną ręką, tym, chociaż w przypadku wyroku, jaki przytoczyłem, także w przypadku rozszerzenia tego stanu faktycznego, no to jest moc ochronna może być zachowana, no ale jest jakiś dyskomfort, tak, który powoduje, że organ w każdym wypadku może przyjść na kontrolę i zweryfikować, czy ten stan faktyczny nie jest inny niż u podatnika, niż w stanie faktycznym interpretacji. To by było na tyle z mojej strony. Czy warto występować o interpretację, czy nie warto, pomimo tych wad, o których tutaj wspomniałem? Moim zdaniem warto, tak jak wspomniałem, tak jak na slajdzie z zaletami interpretacji indywidualnych. Tak? Jest to główny instrument kształtowania orzecznictwa podatkowego i główny instrument, który stosunkowo niewielkim kosztem zapewnia podatnikowi, może zapewnić ochronę, ochronę w drodze, w drodze interpretacji. Te wady oczywiście są i, i są istotne, no natomiast należy stwierdzić, że interpretacje funkcjonują w polskim systemie prawnym i, i dają, dają podatnikom ochronę i wszystkim nam zainteresowanym też dają obraz, jaki jest stan prawa podatkowego w Polsce, jak, jest jak prawo podatkowe jest interpretowane.
Dziękuję panu mecenasowi za prowadzenie. No, prawie dwie godziny, zaraz już niedługo będzie Ponad dwie godziny merytorycznego spotkania. Szanowni Państwo, na koniec chciałabym też podkreślić, że wszystkie nasze spotkania są organizowane w ramach nieodpłatnej działalności pożytku publicznego, co oznacza, że są dostępne dla wszystkich bez ograniczeń, bezpłatnie, a możliwość taką mamy wyłącznie dzięki hojności naszym darczyńców. Dziękujemy bardzo za wsparcie idei przedsiębiorczości i naszych działań. Gorąco zachęcamy też do udzielania wsparcia w dalszych dniach, w dalszych okresach. Tylko dzięki hojności możemy realizować takie projekty jak ten. Na ten moment dziękuję serdecznie. Zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do składania pytań, zapraszamy do zapisywania się na nasze spotkania. Na dzisiaj już gorąco Państwu dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do widzenia.
Czy wiesz, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku upadło ponad sto tysięcy mikrofirm? A czy wiesz, że gdyby nie mikrofirmy, polska gospodarka przestałaby istnieć? Nasze serwisy wspierają mikrofirmy, udzielając bezpłatnych eksperckich porad w zakresie założenia, prowadzenia i zarządzania mikrofirmą. Twoje półtora procent to mądra inwestycja we wsparcie Ciebie i innych mikroprzedsiębiorców. Sprawdź, na co idą Twoje pieniądze. Bezpłatny dostęp do eksperckiej wiedzy i porad. Aktualizacje prawne. Bezpłatne webinaria. Rozlicz swój P I T na stronie podatki kropka gov kropka p l. Wyszukaj nazwę fundacji i zapisz K R S. Dowiedz się więcej o statusie i działaniach fundacji.